Cześć, witajcie na nowym odcinku. A w dzisiejszym odcinku jesteśmy w takiej oto grze Penguin Tycoon jakiejś. No i ja w tą grę grałem. To jest taki Tycoon i jestem pingwinkiem. Dlaczego mnie tu nie ma? Gdzie jest mój pingwinek? Gdzie jest mój pingwinek? Widzowie, ta gra zawsze mi się ładuje. Nie pytajcie, dlaczego mam tak dużo rzeczy i dlaczego ta wyspa jest już tak rozbudowana. I ja już wam mówię. Widzicie, jak to jest rozbudowane? Bo ja już w to grałem po prostu. O, to jestem ja. Dlaczego to się tak zacina? Tutaj wędkę mieliśmy pierwszą, potem siekierę. No i to kupiłem za 100 tysięcy. Więc będziemy mogli lecieć i będę mógł wam wszystko pokazać. Ej, czekajcie widzowie chwilę, bo to się po prostu musi załadować. Tutaj mamy... Wiecie co widzowie, mam straszne lagi. Dlatego, że to jeszcze się nie załadowało. Więc poczekajmy na serio chwilę widzowie. No i zaraz jakby wrócimy. No i tak, no to już tak jest, powinno być okej, no. Co wie, w ogóle mi się to prawie zawsze tak laguje. O, już nie ma lagów. Czy lagi są, ale tak wygląda moja wyspa. Ona się i tak nie załadowała. I co my mamy teraz kupić? Mamy lecieć tutaj. Okej. Gdzie to tutaj? A, tak, zapomniałem, że ten domek super budujemy. Glass. To jednak nie będzie domek chyba. Tutaj mamy coś. Tutaj coś mamy, ale ja chcę kupić to sobie. A dobra, nie stać mnie na to. Spoko, spoko, spoko. Chwilę poczekamy. O, w ogóle widzowie, tutaj jest nawet takie, że tak powiem, nazwę to studio. Dziwicie się pewnie, jak tam dochodzę. To jest portal, który gość gdzieś tu naprawia i działa. Tutaj mamy jakieś komputery.
Tam też są takie komputery, więc już wam nie będę pokazywał. A tutaj mamy przejście do rakiety, do której się niestety nie da wejść. Ale tu jest taka winda. Widzicie? Zjeżdżasz i musisz zejść i wejść jeszcze raz. Chodź. Wchodzę. O nie. Wchodzę, opuść się. Wchodzę. Nie wiem, winda się moja zepsuła. Mam też inną windę. Dobra, mniejsza o to. Budujemy ten domek. Znaczy, no, myślałam, że to już będzie prawdziwy dom, a to się okazuje, że to jakaś studnia tu będzie. Nie, ja już wiem, co to będzie. To jest ta... Zapomniałem, jak to się nazywa. Kurczę, no. Izolat? Nie, nie. <laughs> Co ja gadam. To jest... Powinniście już wiedzieć, ja zapomniałem, jak się nazywa, więc wam nie powiem, bo zapomniałem, jak się to nazywa. Teraz płyniemy sobie tu do naszego pontoniku. Teraz klikamy driving i ja wam, widzowie, muszę coś głupiego mega pokazać. Jak tutaj staniesz sobie, o, to... Ej, czy oni to... Nie, niemożliwe, że oni to naprawili. Drivingujemy. Teraz stajemy sobie tutaj. Albo tutaj. Spróbuję sobie usiąść, widzicie, widzowie? Spróbuję sobie... Pochodzę sobie tu. Dlaczego by nie? No i widzicie, jakie to jest głupie? Dobra. Patrząc na fakty, zobaczcie, to jest coś takie głupie, że już bokiem płyniemy. A nie. Widzicie, przodem tak płyniemy. Jak się obrócimy, to tyłem płyniemy, uwaga, tak szybko. Widzicie? Tyłem jest o wiele szybciej. Zobaczcie, jak szybko jest. Bardzo szybko. A przodem, uwaga, to jest najszybciej. To już jakby to jest ta łódka, już lepiej nie upływać tyłem. Ja właśnie tak chyba ja będę robił, bo ja to odkryłem i to jest według mnie mega, mega, mega głupie. No bo jakby...
Jakby no, chciałbym zapytać, po co takie coś? Jakby tylko to chcę wiedzieć, bo po co komu takie coś? Ej, to mogę zrąbać? Nie. Ta gra jest na serio realistyczna, widzowie. Realistyczna to może nie jest, bo tu jesteś pingwinem, który wszystko umie, no ale mi się ta gierka podoba. Podoba mi się ona. Tak jak myślałem, tu będą krzaki. Krzaki, krzaki, krzaki. Eee, ja chcę tutaj na dzióbek. Jest, udało mi się, widzowie. Udało. Udało mi się. Wchodzi się i się zjeść. Wchodzi się i się powinno wystać. Dobra, nie wiem, to jest zepsute według mnie, ale oj, co się stało? Patrzcie, widzowie. To jest głupie. A nie, to jest przemyślane, jakie to jest mądre. W ogóle tutaj jest taka gra też. Dobra, kupujemy jajko, widzowie. Kupujemy jajko. Zobaczyłem, czy to nam coś da. W ogóle, co to nam daje? Ja nie wiem. Kupię to już. Nie, i ja teraz nie wiem, jaki jest najlepszy. Nie rozumiem tej gry. Ale okej. Wow. Zaadoptuję jakiegoś tego. Unicorn. I, U, N, I, G, O, R, N. Marcho. Może być. I mamy Marcho. Adoptujemy go. Zamknij już. Nie, no nie wierzę.
Tylko ja go chcę mieć założonego. To klikamy to. Teraz mi się nie chce założyć. O. Ej, mogę na niego kliknąć. Co, on pobiegnie za tym? Jakie to jest cute, widzowie! Jakie to jest cute. Ej, przez to dostajemy jeszcze pieniążki. Dobra, super, super. Sprawdzamy jego wszystkie moce. Super, super, super. No, no, po prostu super. Tutaj możemy hang. Patrzymy na jego. Patrzymy tutaj na jego adopcję. Możemy zobaczyć. No, dobra, nie jest nic głodny w ogóle. Po co ja go zaadoptowywałam? Nie wiem. Nieważne. Ej, czy on w ogóle umie, tak? Ej, co z nim? Tylko to zostawiam, to on się jakby chowa? Nie wiem, widzowie. Mój pan, mój paniu, tak. W ogóle sprawdzę, co to jest to. A, to jest ta jego ta. Chcę, żeby on się zmęczył. Klikam. I bo on się z tego cieszy jakby, tak? Tak, on się z tego cieszy, jakie to jest spoko. Łypam. Łypam. No. Uwaga, widzowie, i hipej.
I chyba... Wow. Czy on by to umiał? Wow, on umie skakać. Skakać. Ej, no dlaczego ty to nie wiesz? Ciekawe, czy ta gra jest taka. Aha, nie no, tepnął się. Tum, pam, tum, ti, ta, ti, ti, ta, tu, ti, ra, ri, ra, ri, ra, ri. Widzowie, widzicie? Widzowie, nasz unicorn się bardzo cieszy. Ciekawe co... Hop. O. Ale to jest cute, on sobie tutaj usiądzie. Jakie to jest fajne, tylko zobaczymy. Pora chyba na karmienie go jest. Chodź tu, unicorn. Tylko najgorsze jest to, że my tu domu nie mamy. Znaczy to jest jakby no... Co? Co, już nie jest głodny? Już się głodzi jakby, widzowie, to jest... Nie no, jakby hungry jest okej. Maly się cieszy, lubi bardzo tą zabaweczkę. Wszystkiego starczy jeszcze. I pa. Hopsiasia, hopsiasia. Widzowie, zobaczymy, co on zrobi, jak będziemy na łódce.
To by było na tyle z tego odcinka. Widzieliście, jak się buduje, jak się kupuje pety i wszystko już wam pokazałam, a więc subskrybujcie mój kanał. No a ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. A więc dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. A ja wam dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!